To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata sobotni Willingen. Wygrywa Granerud przed Laniszkiem, Kubackim, Żyłą, Geigerem, Ryoyu, Forfangiem, Kraftem, Raimundem i Wellingerem. Ogólnie rzecz biorąc, było dużo lepiej niż wczoraj. Ogólnie dało się przeprowadzić konkurs i kobiet, i mężczyzn. A druga seria to już po prostu rewelacja. Stabilny wiatr z tyłu, bardzo stabilny nawet. No ogólnie dobrze się to oglądało mimo wszystko. Działanie jury raczej poprawne. Poza tym, że w kwalifikacjach ta ósma belka to już była chyba delikatna przesada. Jeżeli ktoś chciałby się oburzyć na Graneruda, to dostał na życzenie trenera obniżoną belkę, a nie z przykazu sędziowskiego. No ale przecież teraz jury nikt nie ma prawa pochwalić. A co ciekawe, co mnie zastanawia troszeczkę zaczyna się kreować taka narracja, że ten Pertile to nieudolny i w pewnym sensie można się z tym zgodzić, ale nie w tej kwestii, że gdzieś tam puszcza na stracenie zawodników, że puszcza ich za daleko. To jest pierwsza taka sytuacja, od kiedy tylko pamiętam, jeśli chodzi o Pertile, a i wcześniej takie sytuacje zdarzały się bardzo rzadko i chociażby mogło tak się zdarzyć w Planicy w 2022 roku, tylko że jednak postanowił po skoku CD Preuca jednak skrócić rozbieg. I chociażby ostatni taki skok, który sobie przypominam, no to był Ryoyu w 2018 roku w Kuusamo, tylko że tam było obniżenie belki na życzenie trenera i tak Ryoyu by z tego przeskoczył skocznie, więc tutaj można powiedzieć, że też trochę na barki trenera wtedy spadała ta odpowiedzialność, ale ostatecznie ten, kto miał wygrać, no to wygrał Granerud, pierwszy po pierwszej, pierwszy po drugiej serii, 21 zwycięstwo, 36 miejsce na podium, 11 z rzędu, trzecia seria w historii, być może lada moment będzie druga. No niby nie skacze najlepiej ten Granerud, niby kwalifikacje słabe, trening słaby, jak na jego możliwości oczywiście. No a mamy tutaj znów powiększenie przewagi, jeśli chodzi o Puchar Świata nad Kubackim, który i tak przecież dobrze skakał. Drugie miejsce Lanišek, 150 metrów w pierwszej serii, drugi po pierwszej, 23 podium. Ogólnie Lanišek w mojej opinii nie skacze w jakimkolwiek stopniu inaczej niż w Kulm, na Kulm, przepraszam. To jest dokładnie to samo, takie samo odbicie, tak samo kierowane, to samo tempo, prowadzenie nart. No tylko, że zmieniły się zasady gry, mamy skocznię dużą, a nie obieg do lotów narciarskich i do tego jeszcze, zwłaszcza w drugiej serii, silny wiatr z tyłu. No i w takiej sytuacji to, co robi Lanišek, jest dużo, dużo efektywniejsze po prostu. Trzecie miejsce Kubacki, trzeci po serii pierwszej, 36 podium. Występ bardzo porządny, aczkolwiek Granerud po prostu zwyczajnie cały czas tutaj ucieka, ale jeśli chodzi o powrót do formy, no to widać, że skocznia do lotów narciarskich to nie jest jednak naturalne miejsce dla Kubackiego, na którym on się czuje tak jak Kraft chociażby. Miejsce czwarte, Piotr Żyła, 11 po serii pierwszej. O ile topka, trzy czołowe miejsca miał naprawdę duży komfort, jeśli chodzi o odległości punktowe, no to od czwartego do 11 był po prostu tak ciasno, że kwestia lepszego skoku, lepszego lądowania, no i tu chociażby to wykorzystał Żyła, świetny atak z 11 pozycji, naprawdę skok super, a w pierwszej serii lądowanie średnie. Jeszcze warto zauważyć, że Kubacki w pierwszej serii miał tak średnie lądowanie, że 54 punkty, że śmiał na to zwrócić uwagę pan Formela, że być może te noty były za wysokie. Wyobraźcie sobie, jak słabe musiało być to lądowanie, że ktoś z polskich dziennikarzy śmiał zwrócić uwagę na to, że te noty są być może za wysokie. Ja nawet nie pamiętam tego, żeby coś takiego właśnie działo się przy skoku w Oberstdorfie z pierwszej serii, kiedy naprawdę, no, Powiedziałbym, że o 53 punkty za tamto lądowanie to był po prostu jakiś kryminał. Dalej, piąte miejsce Geiger, piąte po serii pierwszej. Geiger wraca na dobre tory po tych treningach, zdecydowanie bardzo fajnie to wygląda. Szóste miejsce ryoyu, dziewiąty po serii pierwszej występ, bardzo dobry, w zasadzie pomijając Sapporo, jeden z najlepszych w sezonie zdecydowanie, ale cały czas to nie jest taki jakiś ryoyu szczególnie błyskotliwy. Trochę nie lubię tego określenia, ale wydaje się, że dość dobrze odzwierciedla to, co dotyczy ryoyu, że skacze momentami bardzo dobrze, ale no nie na poziom podium po prostu. Siódme miejsce Forfang, 12 po serii pierwszej, występ bardzo dobry, w zasadzie wszystkie skoki bardzo dobre, jeśli chodzi o Forfanga, no i siódme miejsce to z najlepszych w sezonie. Ósme miejsce Kraft, czwarte po serii pierwszej, no w pierwszej serii z przodu, a w drugiej z tyłu. No przy tej formie, jaką prezentuje Kraft i przy tej paraboli lotu, no to przy tylnym wietrze Kraft będzie się męczył, po prostu będzie się męczył i tak jest ósme miejsce, ale Lanišek zdecydowanie odsadził, czy też oddalił Krafta od trzeciego miejsca w Pucharze Świata. Dziewiąty Raimund, siódmy po serii pierwszej, no też wraca w świetnym stylu, najlepszy wynik w karierze, ogólnie występ znakomity, tak jak nie trudno się domyślić, bo to w końcu życiówka. I dziesiąty Wellinger, ósmy po serii pierwszej. Naprawdę tutaj występ też porządny, zwłaszcza w pierwszej serii, naprawdę super skok przy silnym wietrze z tyłu, takie przewyższenie złapał tuż za prokiem, ładnie trafiony, naprawdę ten skok był super, był fantastyczny. W drugiej serii też był to skok dobry, ale no mimo wszystko Wellinger jeszcze nie jest zdolny do dwóch naprawdę super skoków, ale i tak, tak jak mówię, od jakiegoś czasu coraz więcej dobrych skoków nieocenianych. Od niedawna zaczęły się bardzo dobre skoki też w seriach ocenianych, w konkursowych, więc wydaje się, że forma Wellingera po prostu zwyczajnie cały czas rośnie. I reprezentacja Polski, 22 Wąsek, 21 po serii pierwszej, no skacze lepiej, chyba jeszcze nie na aż tak wysokim poziomie jak na początku sezonu, ale jednak są to dużo lepsze skoki niż chociażby w Sapporo. 25 Stoch, 26 po serii pierwszej, no Stoch z jakiegoś powodu zastawia się nartami, być może ktoś mądrzejszy ode mnie byłby w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak jest, no ale skok po prostu skacze słabo, po prostu, no to nie ma co się czarować, że trafił w warunki jakie złe, a jeżeli ktoś by się chciał nawet uprzeć na uśrednione oczy, to tam nic ciekawego nie ma tak naprawdę, żeby można było zrzucić na cokolwiek. Ewentualnie ktoś by jakby chciał, no to oczywiście tak, zdradzieckie przeliczniki niczego nie oddają. No ale tutaj naprawdę ciężko zwalić tutaj na warunki, no bo Stoch po prostu skacze słabo w tym konkretnym momencie na tej skoczni. 27 Zniszczoł, 17 po serii pierwszej, w pierwszej serii spoko warunki, w drugiej. No ten tylny wiatr po prostu zweryfikował Zniszczoła zwyczajnie. Nie był to jakiś bardzo zły skok, ale po prostu wyraźny zjazd w klasyfikacji, co jest mimo faktu, że jakoś nie wiem, że ktokolwiek będzie miał opory, żeby brać go na kolejny Puchar Świata. Oczywiście to jest takie z przeności brał, bo to bierze trener, a nie ktokolwiek komentujący czy dziennikarz. I 52 wolny. Trafił warunki poniżej średniej, no ale trzeci konkurs z rzędu nie ma kwalifikacji, a wiadomo, że będzie jechał też do Lake Placid. No raczej niepochlebne opinie na temat dyspozycji wolnego krążą i zresztą trudno się dziwić, no to w mojej opinii on i tak skacze dużo lepiej niż można było się spodziewać po Eisenerz, bo gdyby to było Eisenerz, to byłby jeszcze 10 pozycji niżej, ale tak, no to no średnio, bardzo, bardzo średnio i jeszcze bardziej temat Pilcha będzie na pewno maglowany, no nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Dalej, reprezentacja Austrii 13, Hayböck 14, plus pierwszy występ w porządku, ale widać, że i on, i Tschofenig, i Aigner są no po chorobie po prostu, no i że Huber no też mocno po chorobie, czy raczej po kontuzji. 22 Herl, 25 po serii pierwszej, spodziewałem się dużo więcej od Herla. 28 Tschofenig, 30 po serii pierwszej, ale no po chorobie. 36 Vetter, na tej skoczni nie skakał dobrze po prostu. 38 Aigner, mówiłem o tym, że jest po chorobie i 59 Huber, no chyba jeszcze za wcześnie na powrót, za wcześnie jeszcze przy tej rywalizacji to nie ma większego sensu. Swoją drogą ciekawe, kto pojedzie do Lake Placid, w jakich składach i ewentualnie później Rasztą, bo w Rasztowie jest tylko jeden konkurs indywidualny. No pewnie zobaczymy wiele nowych twarzy, tak mi się przynajmniej wydaje na przestrzeni najbliższych kilku tygodni. Ciekawe, jak kto do tego podejdzie, no bo Kubacki, Lanišek i Granerud pewnie pojadą, no bo jest cały czas temat poszczególnych miejsc na podium generalki i samej kryształowej kuli, bo jeżeli by tutaj Lanišek na przykład z Kubackim odpuścili, zwłaszcza Kubacki, a Granerud na przykład walnąłby dwa zwycięstwa jeszcze w Lake Placid, to temat kryształowej kuli zostałby niewyjaśniony może, ale już taki w bardzo konkretnej sytuacji, w bardzo ciężkiej sytuacji byłby Kubacki, bo dużo więcej zależałoby od Graneruda niż tak naprawdę od Kubackiego. Dalej, Norwegia, 21 Hegli, 14 po serii pierwszej. Roszada, jeśli chodzi o Norwegów, Hegli wskoczył, ogólnie został wywalony Johansson ze względu na problemy z plecami i do tego pojawiały się też pogłoski o tym, że, raczej nie pogłoski, on oficjalnie mówi o tym, że chce zakończyć karierę, ma zamiar zakończyć karierę, że nad tym się wyraźnie zastanawia, że do mistrzostw ok, ale co dalej? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Estvold też wymieniony, wchodzi Willumstad na 40. miejscu razem z Kristofem Eriksenem Sundalem, 33 Lindvik, za bardzo przerzucił do przodu Lindvik, no nie wyszedł po ten skok po prostu, zwłaszcza bardziej tutaj mówię o kwalifikacjach, ale troszeczkę też w indywidualnym. I 42 Tande, no taki super skok w kwalifikacjach, tak mu fajnie wyszło, a tutaj przerzucił skok, no i jeszcze warunki nie najlepsze. Dalej Słowenia 11 Jelar, 10 po serii pierwszej występ bardzo w porządku, 12 Zajc, 13 po serii pierwszej, na szczęście nic złego się najprawdopodobniej stało, jeśli chodzi o Zajca, wszystko jest w porządku. Występ przyzwoity, ale nie rewelacyjny, ale pewnie i tak jest mocno poobijany, więc jak najbardziej do zaakceptowania. Występ 19 Kos, 29 po serii pierwszej, wyraźny awans w serii drugiej, 24 Domen Prevc, 18 po serii pierwszej. No jak Domen trafi po prostu silny wiatr z tyłu na całej długości, no to co może zrobić Domen przy tym, jak zachowuje prędkość przelotową na przedni wiatr w dalszej części ze skoku, a tego wiatru nie ma. No to trochę tak jak Kraft, tylko że jeszcze bardziej Domen Prevc no jednak do tego wiatru no nie jest przystosowany jakoś bardzo dobrze, chyba że byłby w super formie, takie naprawdę super formie. 30 Bogel, 22 po serii pierwszej, no ten drugi skok słabiutki, taki naprawdę słabiutki, no jeszcze zdołał wygrać po prostu z ostatniego miejsca Artti Aigro. 31 Peter Prevc, no Prevc od momentu, kiedy było fajnie w kwalifikacjach piątkowych Kulm, no na Kulm, przepraszam, no to naprawdę ani jednego takiego naprawdę fajnego skoku, jeśli chodzi o Petera Prevca, no nie idzie, jeśli chodzi o Petera Prevca, wyraźny zjazd formy w niepokojącym momencie, powiedzmy sobie szczerze, przed mistrzostwami świata. Dalej, Niemcy 14, Stefan Laje 15 po serii pierwszej, występ bardzo w porządku, to samo Schmidt 15 po drugiej, 20 po serii pierwszej, 17 Eisenbichler, 28 po serii pierwszej, w drugiej serii bardzo fajny skok, w kwalifikacjach fantastyczny skok, a w serii pierwszej, no ta lewa narta skontowana, no to nie był dobry skok, warunki może trochę też, ale naprawdę to nie był dobry skok, jeśli chodzi o Eisenbichlera. 34 Liso, super kwalifikacje, super warunki, super belka.
I ostatecznie no występ w porządku, ale patrząc przez kwalifikacje można było się spodziewać nieco więcej, ale sam występ no, nie był zły. 49 Siegel, 50 Roth, no raczej oni trafili jeszcze fajniejsze warunki na początku kwalifikacji, więc trochę weryfikacja. 55 Paszkę, no słabsze warunki, wydaje mi się, że sportowo jest lepszy od Rotha na przykład, ale no brak kwalifikacji, wydaje się, że no wyścig po Mistrzostwa Świata, no jeśli chodzi o kadrę Niemiec, no to Paszkę już się wypisał. 60 Hamann i 65 Finn Brown. Dalej, Japonia. 18 Nakamura, 19 po serii pierwszej, występ bardzo w porządku, tym bardziej w drugiej serii, no to jednak było dość mocno z tyłu. 32 Takeuchi, występ bardzo przyzwoity, 47 Nikaido, występ no przemną kwalifikację, 56 Keiichi Sato słabo, 57 Yuki Sato opuściliśmy Badminton Nord, no i Yuki Sato skacze jak skacze, no bardzo słaby występ, bardzo, bardzo słaby. No i dalej Finlandia ze Estonią, no bo razem mają więcej punktów niż Włosi chociażby. 26 Aalto, 24 po serii pierwszej występ przyzwoity, 29 Aigro, 27 po serii pierwszej, no dobre skoki, poza tym ostatnim, ale te też warunki takie dość ciężkie, ale ogólnie kolejny raz padają jakieś tam drobne punkty na konto Estonii. 37 Kyto Saho, występ w miarę dobry, ale też nie rewelacyjny, czego się należało spodziewać przy takich warunkach mniej więcej. No i jeszcze dyskwalifikacja do Seidena byłaby 53 nota, więc i tak nie dostałby się do konkursu głównego. Dalej, Włosi 16 Bresadola, 5 po serii pierwszej, no w pierwszej serii trafił naprawdę super warunki, skok dobry, ponad 140 metrów, super lądowanie i ogólnie też, no ten zeskok był taki, no nie Innsbruck momentami, ale taki, no popadało i zrobił się taki no niebezpieczny ten zeskok, taki dość mocno niebezpieczny, powiedzmy sobie szczerze. 48 Insam, no tam było o włos od upadku, bo tam uderzyły narty o siebie, no nie przypilnował lądowanie. 54 Czeko, no strasznie traci, jak ta prawa narta idzie niżej za progiem, no to naprawdę bardzo mocno traci. Dalej Szwajcaria, 20 Deschwanden, 23 po serii pierwszej. No Deschwanden, można powiedzieć, że od Sapporo taka bardzo solidna firma się z niego zrobiła, trochę tak jak Deschwanden z poprzedniego sezonu. 39 Dominik Peter, występ przyzwoity, 51 Aman, no gdyby nie krawędziowanie lewej narty, no to mielibyśmy go w konkursie, ale jednak no nie wpadałby przebrać kwalifikację, jeśli chodzi o Amana, bo no już parę razy próbował w tym sezonie, a to się cały czas nie udaje. I 58 Peje, no skok słaby, nie pilnował lądowania, pewnie czas na Remo Imhofa ogólnie rzecz biorąc, kiedy wróci z Mistrzostw Świata Juniorów, bo wydaje się, że w tej sytuacji można dać odpocząć czy to Amanowi, czy Pajerowi, żeby wpuścić po prostu do gry czy to samego Imhofa, czy chociażby Imhofa z Wasserem, bo myślę, że jak najbardziej mogła być taka możliwość. Dalej reszta świata, 35 Ipciolu za bardzo się zastawił, w kwalifikacjach było lepiej, ale też lepsze warunki, no ale występ w porządku jak najbardziej. 42 Zografski, 44 Decker Dean, 45 Boyd Kraus, 46 Marusiak. I co cieszy w przypadku Marusiaka, skacze lepiej, ale też prędkości najazdowe wcale nie spadły, on cały czas jest w ogonie stawki, ale jest w tym ogonie, on nie jest za ogonem, tak jak było to do tej pory, tylko faktycznie te prędkości najazdowe są w porządku na poziomie Artiego Aigro. Aigro jest też bardzo wolny, bardzo wolny, ale jednak jest w ogonie, a nie za ogonem, jeśli chodzi o prędkości najazdowe. No i widać, że Marusiak po prostu skacze lepiej. Czy to jest kwestia sprzętu, dużej korekty w pozycji najazdowej, czegoś innego, tego nie wiem, ale jest zdecydowanie lepiej. 53 Koudelka, 61 Bedier, 62 Larson, 63 Kacina, 64 Urlaub, który no skacze tak jak skacze typowo, naprawdę tam nie ma kontroli za progiem momentami, mocno go przechyla, czy to w lewą, czy w prawą stronę, zazwyczaj w lewą. 66 Szpulber, 67 Winow, 68 Witali Kaliczenko i 69 Tkaczenko, który no naprawdę to jaki regres zaliczył w momencie pandemii, kiedy tam było największe zamieszanie chyba pośród wszystkich federacji odnośnie skoków narciarskich, no to on naprawdę na tym ucierpiał, strasznie na tym ucierpiał ogólnie Tkaczenko, bo Tkaczenko sprzed pandemii, czy raczej tego lockdownu szeroko pojętego, a po tym, kiedy wrócili do Pucharu Świata, to jest kompletnie inny zawodnik, kompletnie inny też pod względem technicznym. To jaka jest to zmiana, to jest po prostu coś niepojętego, powiedziałbym szczerze, bo to nie jest kwestia, że on się zatrzymał w rozwoju, tylko on po prostu się, no nie można powiedzieć, że się cofa w rozwoju, bo to jest troszeczkę błąd językowy, ale po prostu to jest znaczny regres i mam wrażenie, że momentami wręcz postępujący. No i na koniec jeszcze rywalizacja kobiet. 11, przepraszam, pierwsza Althaus przed Klinec, dalej Takanashi, Yuki Ito, Maruyama, Kreuzer, Freitag, Bierset, Straight i Pinkelnig. Ogólnie rzecz biorąc, no finał konkursu fantastyczny. Kto by się spodziewał, że będzie taki fantastyczny skok dla zwyciężczyni 149,5 metra i to lądowanie, do którego nie może się przyczepić żadnego skracania, tylko po prostu do samego końca, do telemarku, prawidłowego telemarku. Kiedy ostatni raz widziałem 57 punktów od sędziów u kobiet, to szczerze mówiąc nie pamiętam, a gdyby było po 19,5, myślę, że też nikt nie miałby żadnych obiekcji tak naprawdę, bo to był skok, gdzie naprawdę ciężko mu się do czegokolwiek przyczepić. 13 zwycięstwo, 45 miejsce na podium, no i odrobienie strat troszeczkę jednak do Pinkelnig, chociaż ta różnica jest duża, to Pinkelnig na tej skoczni się nie wiedzie. Druga Klinec, pierwsza po serii pierwszej, 21, 21 podium, przepraszam, w sezonie, ogólnie pierwszy skok super, drugi też super, tylko że no, Althaus jeszcze dołożyła. I trzecia Sara Takanashi, druga po serii pierwszej, kręciła się wokół tego podium od dłuższego czasu, dyspozycja rośnie. Czyżby miałby to być moment, kiedy w końcu ta klątwa miałaby zostać przełamana, ta nieformalna klątwa, że w końcu byłoby złoto? To byłoby bardzo ciekawe. Ciekawe, czy to by ją zmotywowało, czy po prostu byłoby koniec dość. Jest złoto, już mnie nic więcej nie interesuje, koniec kariery, 26 lat, wystarczy skakania. 114 podium w karierze. Jednak Takanashi cały czas będzie śrubować ten niesamowity wynik. Czwarte miejsce Yuki Ito, szósta po serii pierwszej. Technicznie świetnie wyszkolona, ale tutaj nie była ani razu chyba takiej szansy, żeby naprawdę tam pociągnąć na sam dół skoczni. Piąta Maruyama, czwarta po serii pierwszej. Naprawdę super skok, jeśli chodzi o Maruyama. Świetnie się prezentują i ogólnie Japonki podciągnęły się bardzo w tym etapie sezonu, bardzo się podciągnęły, bo na początku było naprawdę źle, problem, żeby ktokolwiek był w dziesiątce, a tutaj naprawdę to wygląda o wiele, wiele lepiej. Szóste miejsce Kreuzer, siódma po serii pierwszej, no występ bardzo przyzwoity, siódme miejsce Freitag, piąta po serii pierwszej, no za bardzo w górę, jak na tą skocznię, za bardzo kieruje odbicie w górę, ósme miejsce Tamian, pierwsze, dziewiąta po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity, dziewiąte Stray, dziesiąta po serii pierwszej, za agresywnie w drugiej fazie lotu, za agresywnie, nawet Jernej Damian na to zwraca uwagę, że zbyt agresywnie idzie do nart i później nie ma jak wykorzystać tej prędkości przelotowej, która jest duża, no ale już się zbliża zeskok tak bardzo, że nie ma jak z tego korzystać. I dziesiąte miejsce Ewa Pinkelnig, ósma po serii pierwszej, naprawdę nie idzie na tej skoczni, kompletnie się gubi Za prokiem kompletnie to może nie, ale jednak traci prędkość przelotową za prokiem, za bardzo się zostawia, a później nie ma jak korzystać z wiatru przedniego, no nie idzie na tej skocznie, po prostu zwyczajnie nie idzie. Z ciekawych wyników 22 Wigele, wyrównanie najlepszego wyniku w karierze, 31 Nejka Repic-Żupancic, wyrównanie najlepszego wyniku w karierze i tutaj jeszcze muszę się zatrzymać. Jest 5 zawodniczek, jest 6 miejsc startowych. U Słowenii ostatni kraj, który by podejrzewał o to, że nie wystawi kompletu listy startowej, czy kwot startowych, jeśli chodzi o kobiety, bo tam naprawdę ma kto skakać. To jest naprawdę dla mnie dziwne, bardzo dziwne. Bo w końcu dali tę Nejkę do składu, ale za to nie ma Niki Prevc. No i o co tutaj chodzi? Już któryś tydzień z rzędu, chyba trzeci tydzień z rzędu nie ma pełnej kwoty startowej, jeśli chodzi o Słowenki, a tam naprawdę ma kto skakać. To jest chyba jedyna nacja, gdzie naprawdę tam no nie ma braków. To nie jest Austria, gdzie naprawdę tam się przerzedziło niesamowicie, czy to z winy związku, czy po prostu były słabsze roczniki, tam się strasznie przerzedziło, a tutaj nie ma przerzedzenia, tam można by wystawić naprawdę mnóstwo zawodniczek. A tutaj nie wiem, czemu tak jest. I 35. Andrea Diana Trabitas, życiówka, no ale lista startowa, 36 zawodniczek, do tego Kriżnar nie startowała. Dlaczego? Ze względu najprawdopodobniej na jakąś infekcję po prostu, no nie czuje się na siłach, zresztą było to chyba widać podczas mixtu. To tyle. Do usłyszenia.